Siema, dzisiaj porozmawiamy o tym, co się dzieje z 200 tysiącami włókien w waszym bicepsie. Na początek szybka teoria. Jednostka motoryczna, pojedynczy motoneuron, który unerwia określoną ilość włókien mięśniowych. Na potrzeby przykładu przyjmiemy, że jest 800 jednostek motorycznych w bicepsie w proporcjach 50 na 50, jeżeli chodzi o włókna wolno i szybko kurczliwe, czyli skoro jest 200 tysięcy włókien, to mamy po 100 tysięcy włókien wolno i szybko kurczliwych. Założymy sobie, że te 640 jednostek motorycznych unerwia wszystkie nisko- i średnio wysokoprogowe jednostki motoryczne, a 160 wysokoprogowych jednostek motorycznych również unerwia 100 tysięcy włókien, ale tych szybko kurczliwych. Jeszcze tak co do teorii, to tylko przypomnę, że jednostki motoryczne różnią się wielkością. Małe unerwiają niewielką ilość włókien, a te duże unerwiają bardzo dużą ilość włókien mięśniowych, czyli przy przekroczeniu progu pobudliwości danej jednostki motorycznej od razu odpala się na przykład 700 włókien mięśniowych czy 800. Wiedząc to, co mamy tutaj, no to oczywiście należałoby szybko podzielić 100 tysięcy przez 640 i uzyskamy, kurczę, teraz tak z głowy nie pamiętam, ale powiedzmy, że około 156 włókien mięśniowych unerwionych przez jedną jednostkę motoryczną. A tutaj, żeby to się zgadzało, to będzie czterokrotnie więcej, czyli tam powiedzmy, że 600, tam 35. Nie ma to znaczenia. Jakby na potrzeby przykładu nie jest to istotne. Istotne jest tylko to, że różnią się one wielkością, różnią się proporcjami. Także mając te informacje na względzie, już mniej więcej możemy wprowadzić pewne założenia praktyczne do naszego treningu. To znaczy, jeżeli się męczymy, to będziemy tracić aktywność wysokoprogowych jednostek motorycznych, czyli bardzo duża ilość włókien przestanie być pobudzana. I ile w ogóle włókien jesteśmy w stanie pobudzić w trakcie treningu przy założeniach, że jesteśmy wypoczęci, na przykład wykonujemy stabilne ćwiczenie jednostronne, VA, czyli Voluntary Activation, dobrowolny poziom takiej aktywności mięśniowej dla bicepsa wynosi 90%. Czyli jest szansa, że 90% z tych włókien zaangażujemy, co jest w ogóle wysokim poziomem, jeżeli chodzi o różne mięśnie. Wiele mięśni nie osiąga tego poziomu, jest to też do wytrenowania, co może być istotne. Także 180 tysięcy z 200 tysięcy włókien jesteśmy w stanie pobudzić, 20 tysięcy no będzie w takim deficycie. To się nazywa deficyt aktywacyjny i bardzo ciężko, żebyśmy w ogóle te jednostki motoryczne zaangażowali i te włókna mięśniowe zaangażowali do pracy. Także mamy już tą teorię za sobą. Jeżeli to sobie na spokojnie przetrawicie i wszystko jest jasne, to teraz przejdźmy, jakie nam to daje praktyczne informacje. Pierwszą praktyczną informacją, jaką możemy wykorzystać, jest to, że będzie <clears throat> istniał efekt malejących zysków. Czyli jeżeli ja sobie wykonam w pierwszej serii 10 powtórzeń z jakimś tam ciężarem, powiedzmy 50 kg, a w drugiej serii zrobię 8 powtórzeń z ciężarem 50 kg, to jeżeli tu się udało zrekrutować te wszystkie 180 tysięcy włókien mięśniowych, to tutaj z tych 180 tysięcy włókien mięśniowych zaangażuję przykładowo oczywiście na przykład już tylko 150 tysięcy. No bo to i to jest postrzegane jako RIR 0, zrobiliśmy na maksa, ale stymulacja nie jest maksymalna, ponieważ zmęczenie uniemożliwiło nam zrekrutowanie części włókien szybko kurczliwych, tych najbardziej istotnych dla hipertrofii. Stąd już wiecie, że wykonując każdą kolejną serię w treningu, tak naprawdę będziecie mieli coraz mniejszy ten bodziec stymulujący hipertrofię mięśniową. Wiemy też z poprzednich wideo, że mięśnie rosną przez około 2 dni. No to logicznym wydaje się, żeby spróbować rekrutować wszystkie 180 tysięcy no jak najczęściej. Czy co 2 dni się uda? Może być problem, ale powiedzmy, że od 2 do 4 dni to jest dobra praktyka. Czyli od 2 do maksymalnie 3,5 treningów w tygodniu ta częstotliwość powinna wystąpić na daną partię, żebyśmy byli w stanie zmaksymalizować nasz potencjał hipertroficzny i w ogóle do pobudzenia. Czyli z czegoś musimy zrezygnować. Skoro częstotliwość poszła w górę, to oczywiście objętość musi iść w dół. I bliskość do niepowodzenia często też, no to już w zależności od stopnia wytrenowania, ale to nie jest temat na dziś. Także mając te wszystkie informacje już gdzieś z tyłu głowy, możemy w bardzo prosty sposób zacząć monitorować nasz trening na podstawie mniej więcej testów wysiłkowych. Czyli powiedzmy, że ktoś by chciał sobie regularnie, no nie jest w stanie się zregenerować może w 2 dni z serii do upadku, bo mu wyniki spadają co drugi dzień, no ale już jeżeli zrobi sobie 8 powtórzeń na 50 kg, czyli takie 2 powtórzenia poniżej jego maksa, to jest w stanie się regenerować co 2 dni i powiedzmy, że jest w stanie się zregenerować na potrzeby przykładu z 2 takich serii. No to wykonuję sobie 2 takie serie lub troszeczkę lżejsze, na przykład 7. Nie ma to jakby znaczenia. Chodzi tylko o to, żebyście zrozumieli schemat co te 2-3 dni, na przykład 3 razy w tygodniu. I dzięki temu w każdej z pierwszych tych serii doświadcza zaangażowania no, większości tych włókien mięśniowych, tylko one z racji tego, że seria będzie troszeczkę lżejsza, będą doświadczały minimalnie mniejszego napięcia mechanicznego. I w ten sposób jesteśmy w stanie iść dalej, przełamywać stagnację, szczególnie u osób zaawansowanych. Bo wyobraźcie sobie proszę, że mamy taką sytuację, Że nasza niskoprogowa jednostka motoryczna unerwia kilka włókien, średnio wysoko unerwia ich znacznie więcej, no i wysokoprogowa unerwia ich naprawdę dużo. Jeżeli my się zaczniemy skupiać tylko i wyłącznie na doładowywaniu serii, to pierwsza seria aktywuje część z tych włókien, druga już nie i się skupi na tym, trzecia na tym, czwarta na tym. Będziemy doładowywać coraz więcej stymulacji w obrębie mniejszej liczby włókien, a te i tak doświadczą tylko jednokrotnego napięcia w trakcie treningu i dopiero jak się zregenerujemy, będziemy w stanie ponownie je zaangażować. A jeżeli się nie będziemy regenerować, bo ciągle będziemy nawalać bardzo dużą liczbę objętości, to one w ogóle się nie zrekrutują. Czyli tak jak Wam podałem przykład, że w pierwszej zrekrutujecie 180 tysięcy włókien, w drugiej na przykład 150, czyli jest różnica tych 30 tysięcy włókien, to one na przykład w ogóle nie będą odpalane w stanie permanentnego zmęczenia i przetrenowania. Także tyle na dzisiaj. Po więcej informacji odsyłam Was do e-booka Siła Częstotliwości. No i co? Zachęcam do jego zakupu, ponieważ tylko do niedzieli, do jutra, do końca miesiąca z kodem SIŁA50 macie 50 zł zniżki na tego e-booka, a tam poruszam tematy między innymi podobne do tego, co omówiłem dzisiaj. Także do zobaczenia. Jak macie jakieś pytania w komentarzach dotyczące siły i tego, co omówiłem, to śmiało pytajcie.